Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michu i dzisiaj taki bonusowy odcinek jubileuszowy z okazji 10 tysięcy widzów. Wszystkim obecnym na moim kanale bardzo dziękuję, wszystkim subskrybentom, jak i za te wszystkie wyświetlenia, dla tych, którzy weszli na mój kanał, już zostali i nawet dla tych, którzy weszli przypadkowo i obejrzeli moje filmy. W tym momencie mam 77 widzów i około 10 559 wyświetleń. Chciałbym właśnie z tego miejsca serdecznie wszystkim podziękować. Jest mi bardzo miło, że moja twórczość do kogoś trafia i ktoś jednak chce to oglądać. Chciałem jeszcze powiedzieć, tak marginalnie dodam, że dlaczego mnie nie było na kanale? Ano dlatego, że jest szkoła, mam dużo nauki i tak jak już powiedziałem w ostatnim filmie, filmy będą tylko na weekendzie, więc na pewno jeszcze dziś będzie jakiś film, poradnik czy coś takiego, właśnie myślę co nagrać. Dziękuję bardzo wszystkim naprawdę za oglądanie i chciałbym jeszcze zaprosić na moje forum, pamiętajcie o nim, komputery24h.cba.pl. Zapraszam, pomoc 24-godzinna, zawsze się ktoś znajdzie chętny do pomocy, także proszę pytać i nie, kto pyta, nie błądzi, tak? Więc zapraszam bardzo serdecznie. To tyle, więc czekajcie na nowy filmik. Trzymajcie się, cześć.